Siemka, z tej strony Limon5k. Witam Was na moim nowym kanale skupiającym się na tematyce kostkowej. Jest to kanał pogadankowy, więc głównie na tym filmie, na tym kanale będą podcasty, chociaż będą też inne filmy. Na przykład planuję sporadyczne recenzje i jeszcze bardziej sporadyczne unboxingi oraz poradniki i rekonstrukcje ułożeń. Oczywiście poradniki nie będą się tylko zatrzymywać na metodach do ułożenia kostek, a też do na przykład takich rzeczy jak nasmarować kostkę 4x4 czy inne takie. Dziękuję za wejście w ten kanał i zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. Wiele osób też by polecało zostawienie subskrypcji, ale ja uważam, że subskrypcję warto może zostawić wtedy, gdy już się obejrzy parę filmów i naprawdę chce się i się już po prostu często to ogląda, więc wolę mieć 20 aktywnych subskrypcji niż 500 nieaktywnych, więc subskrybować to raczej chciałbym, żebyście to zrobili dopiero po obejrzeniu już paru moich filmów. W sumie warto wspomnieć, że miałem ten kanał z trzyletnią historią, która dała mi dużo doświadczenia. Ale póki co to już bym chciał Wam podziękować za oglądanie. Trzymajcie się tam i cześć!